Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozpoczynam dla Was serię Zostań SSO'wym YouTube'rem. Ta seria będzie wychodziła w każdą niedzielę o godzinie 16 i jeżeli taki pomysł na serię Wam się podoba, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu i będę tworzyć dla Was kolejne materiały z tej serii. Ta seria jest dla początkujących YouTuberów lub dla osób, które chcą zostać SSOwymi YouTuberami. Właściwie myślę, że ta seria jest dla każdego youtubera. Właściwie każdy, myślę, że znajdzie tutaj coś dla siebie, jakąś informację, z której będzie mógł skorzystać, będzie mógł ją wykorzystać na swoim kanale. A dzisiejszy temat to, czy warto w ogóle nagrywać na SSO. I ja nie powiem, czy tak, czy nie, bo to pytanie kieruję do Was. Ja tylko Wam tutaj dam takie jakby, wiecie, wskazówki, które myślę, że skłonią Was do odpowiedniej dla Was odpowiedzi, bo myślę, że odpowiedź nie będzie jednoznaczna dla każdego. Do każdej części tej serii dołączam w opisie e-book, z którego korzystam tutaj mówiąc Wam, nagrywając ten film, bo przygotowałam e-book przed nagraniem tego filmu i tutaj sobie z niego korzystam. On Wam się też będzie tutaj wyświetlał na ekranie, więc myślę, że to będzie dość przydatne. No i zanim przejdziemy już do filmu, chciałabym zadać Wam pytania, na które chciałabym, aby każdy sobie samodzielnie odpowiedział teraz oraz po obejrzeniu tego filmu. Oto pytania. Dlaczego chcesz nagrywać? Co chcesz nagrywać? Jaki masz pomysł na kanał? Jak chcesz przyciągnąć widzów? Ile procent z siebie chcesz włożyć w kanał? Zależy Ci na sławie czy realizacji marzeń? Chcesz wykreować jakąś postać w internecie czy być sobą? Niezależnie od Waszych odpowiedzi, wszystkie były ok, wszystkie były dobre, ponieważ były, mam nadzieję, szczere. Dlatego te pytania kieruję do Was, a nie sama na nie odpowiadam. No i przejdźmy już sobie do tej pierwszej strony, zacznijmy sobie, co przydaje się w prowadzeniu kanału. I tutaj mam wymienione takie parę cech charakteru oraz umiejętności, które no myślę, że się na pewno przydają.
Jest to według mnie empatia, wytrwałość, dystans, pomoc, pomysł na siebie, kreatywność, samokrytyka, zorganizowanie, pewność siebie, szacunek dla widzów oraz czas. Myślę, że większość jest zrozumiała, ale może jednak parę wytłumaczę. Jeżeli w ogóle czegoś, jeżeli byście nie rozumieli z filmu, to dajcie znać w komentarzu, chętnie Wam wytłumaczę jeszcze raz, nie ma problemu. Pomoc. Chodzi o to, żeby się nie bać prosić o pomoc, bo to nie jest żaden wstyd. Jeżeli czegoś nie umiemy, to lepiej poprosić o pomoc kogoś, niż zrobić to źle, według mnie. Samokrytyka. Tutaj chodzi o to, żeby patrzeć na to, co tworzymy, okiem krytyka. Może nie okiem perfekcjonisty, no bo ciężko się patrzy okiem perfekcjonisty, ale takim okiem krytyka, żeby umieć mieć rozwagę między tym, co jest według nas dobre, a co może być według innych dobre. Szacunek do widzów. To jest bardzo ważne, ponieważ od tego zależy, jak ludzie nas odbierają. Wiecie, tutaj mam na myśli takie coś, że na przykład na live'ie, taka przykładowa sytuacja, jest live, YouTuber prowadzi live'a, no i ludzie mu zadają pytania, a on totalnie ich olewa, tylko sobie jeździ i się fleksuje tym, że tam jakaś grupka widzów za nim jeździ. I to jest według mnie straszny brak szacunku do widzów. Oczywiście nie mówię o takich youtuberach bardziej znanych, którzy no po prostu nie są w stanie odpowiedzieć na każde pytanie, ale no jakby i tak rozmawiają z tymi widzami, więc byłam ostatnio na live'ie takiej bardziej popularnej youtuberki, u Kazumi byłam na live'ie. No i ona nie była w stanie odpowiedzieć na żadne pytanie, znaczy nie była w stanie odpowiedzieć na każde pytanie, no bo tego było tam dużo, ale jednak rozmawiała z tymi widzami i się z nami bardzo dobrze bawiła i widać było, że ona ma szacunek do fanów. Co prawda nie spotkałam się jeszcze z takim youtuberem, który by nie miał tego szacunku do widzów, ale myślę, że jest on tak ważny, że trzeba by było o nim wspomnieć w tym filmie. Przejdźmy sobie teraz do kolejnej strony, na której mamy kolejne pytanie. Czy pomysł na kanał jest ważny? I właściwie odpowiedź jest niejednoznaczna, no bo i tak, i nie. I teraz powiem Wam, dlaczego tak, a dlaczego nie. Mając pomysł na kanał, można skupić się konkretnie na charakterystyce filmów, która nas interesuje. Na przykład można nagrywać tylko produkcje, czyli seriale i filmy, no i robić to świetnie. Nie mając pomysłu na kanał, można nagrywać różnorodne filmy, na przykład aktualizacje, produkcje, challenge, no i to też jest okej. Może w trakcie prowadzenia kanału znajdzie się jeden rodzaj filmów, który będzie nas najbardziej interesował, no ale jeśli nie, to nic nie szkodzi. Można też robić różnorodne filmy i robić to świetnie. Także jak widzicie, jeżeli macie pomysł na kanał, to super. Jeżeli nie macie pomysłu na kanał tak totalnie, no to też jest super. Bo na przykład jeżeli chcecie się zająć tylko produkcjami, no to zajmijcie się tymi produkcjami. Jeżeli chcecie robić jakieś filmy po prostu różnorodne, jakby jak ja to mówię, wszystko i nic, Ja na przykład mam wrażenie, że mój kanał to jest takie wszystko i nic, bo praktycznie imam się wszystkich tematów, no ale to też jest według mnie okej, bo to też jest ta kreatywność, która jest dość szeroka. Nie umniejszam oczywiście kreatywności tych kanałów takich, wiecie, gdzie jest jedna charakterystyka filmów, bo właściwie myślę, że ten już nazwę to zawód youtubera to wymaga bardzo szerokiej kreatywności, bo trzeba myśleć o tym, co spodoba się widzom, więc to w ogóle tutaj kreatywność odgrywa główną rolę, a reszta to są tylko dodatki. No i przejdźmy sobie teraz do kolejnej strony, jak w ogóle zacząć. I ja tutaj mam dla Was dwa sposoby na to, jak zacząć. No i pierwszy to jest po prostu, aby się przedstawić, bo pierwszy sposób tak porównajmy do dołączenia do jakiejś nowej szkoły, pracy czy do społeczności. Bo wiadomo, tam większość osób lub nikt nas po prostu totalnie nie zna, no i trzeba się jakoś dobrze zaprezentować. Spróbujcie nagrać swój pierwszy film tak, aby być sobą. No chyba że chcecie wykreować jakąś inną odsłonę siebie w internecie, co też jest okej, no to tutaj nie trzeba być sobą, nawet są przeciwwskazania. No i należy w takim filmie opowiedzieć, jaki ma się ten plan na kanał, jak się chce go rozwinąć. No i trzeba wtedy zachęcić widzów do tego, aby z nami zostali. No chyba wszyscy kojarzymy te filmy o moim kanale. No i właściwie nie ma w nich nic złego, więc zacząć od nich to też jest dobrze. No i teraz drugi sposób. Drugi sposób polega na tym, żeby nagrać coś oryginalnego lub po prostu coś <laughs> nagrać. Może być to na przykład taka zwykła aktualizacja, ale również też jeżeli ma ktoś jakiś fajny pomysł na na przykład jakiś teledysk, music video, do tam jakiejś piosenki, no to koniecznie trzeba go wykorzystać, bo może to będzie jakby przepis do sukcesu. Oczywiście, jakby wiecie, sukces nie przychodzi od razu, już chyba to mówiłam wcześniej, no bo wiecie, czasem się na to pracuje latami i to nie jest tak za pstryknięciem palca. Tutaj napisałam bardzo fajny tekst, dlatego Wam go przeczytam. Gdy już nagrasz swój pierwszy film, nie reklamuj się zbyt dużo, bo możesz uzyskać odwrotny efekt do zamierzonego. Ludzie będą zmęczeni Twoim promowaniem się i nie wejdą na Twój kanał. Na realnych widzów musisz zaczekać. Staraj się tworzyć ciekawe materiały przyciągające ludzi, a na pewno osiągniesz sukces, jednak musisz być cierpliwy. No i co jest jeszcze ważne? Ważne jest też jakby wygląd tego kanału, czyli profilowe, baner w tle kanału. Co do filmów, no to jest to montaż, miniaturka, a co do takiej otoczki, no to są to te media społecznościowe, czyli jakieś grupy, serwery, Ale tym zajmiemy się w następnych odcinkach, bo seria Zostań SSO'wym YouTube'rem, no to jest seria, więc to będzie kilka odcinków. I jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że znacie już odpowiedź swoją, czy warto nagrywać SSO, czy nie. No i co, możecie dać mi znać w komentarzu, co stwierdziliście sobie tam samemu. Oczywiście mówię, odpowiedź nie jest jednoznaczna, u każdego będzie ona inna. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja już się z Wami żegnam. No i do zobaczenia. Pa!